Dzień dobry, nazywam się Magdalena Olek, pracuję w firmie Microsoft i odpowiadam za Office trzysta sześćdziesiąt pięć dla edukacji. W tym filmie chciałabym opowiedzieć o usłudze Office trzysta sześćdziesiąt pięć Groups i aplikacji Microsoft Planner, które pozwalają uczniom, studentom, ale także nauczycielom i wykładowcom współpracować z innymi w efektywny sposób. Office trzysta sześćdziesiąt pięć Groups jest usługą stworzoną z myślą o pracy w grupie. Dzięki niej możesz mieć wspólną skrzynkę mailową dla całego zespołu, korzystać ze wspólnego kalendarza oraz notesu OneNote. Ponadto każda grupa ma wydzieloną przestrzeń na pliki grupowe, czy też wspólny plan zadań do wykonania w aplikacji Microsoft Planner. Jeśli do grupy dołącza nowa osoba, ma ona automatycznie dostęp do całej historii konwersacji, kalendarza i plików. Oba rozwiązania dostępne są w ramach bezpłatnego planu Office trzysta sześćdziesiąt pięć Education. Aby zacząć korzystać z grup w usłudze Office trzysta sześćdziesiąt pięć, należy zalogować się na stronie portal office kropka com, podając swój szkolny adres e-mail, a następnie z menu uruchamiania aplikacji w lewym górnym rogu wybrać ikonę Poczta. Aby utworzyć nową grupę, wystarczy kliknąć ikonę plusa przy sekcji grupy. Po prawej stronie wyświetli nam się formularz tworzenia nowej grupy, w którym należy wprowadzić podstawowe informacje. W pierwszej kolejności zaczynamy od nadania nazwy grupie. Na przykład zaliczenie z biologii, grupa trzecia. Po wprowadzeniu nazwy pojawi się sugerowany identyfikator grupy, czyli adres e-mail, za pomocą którego można kontaktować się ze wszystkimi osobami należącymi do tej grupy. Jeżeli chcesz go zmienić, kliknij na ikonę ołówka. Następnie dodajmy opis grupy, aby był zrozumiały dla wszystkich zainteresowanych. Opis ten będzie dołączony również do powitalnej wiadomości e-mail, którą otrzymają osoby po zaproszeniu. W kolejnym kroku decydujemy, czy grupa ma być publiczna czy prywatna. Grupa publiczna charakteryzuje się tym, że każda osoba z Twojej szkoły może ją wyszukać i dołączyć bez zatwierdzania przez właściciela grupy. Natomiast grupa prywatna wymaga zatwierdzenia członków i tylko zatwierdzeni członkowie mają dostęp do jej zawartości. Dodatkową opcją jest możliwość ustawienia subskrypcji dla nowych członków. Możemy teraz kliknąć polecenie Utwórz. Po utworzeniu grupy możesz doprosić do niej swoich kolegów lub współpracowników. Wprowadź imiona i nazwiska osób, które chcesz zaprosić. Po zakończeniu automatycznie generowana jest wiadomość z informacją, że grupa jest gotowa. Jeżeli chcesz zmodyfikować ustawienia grupy, wybierz opcję Więcej akcji grupy, a następnie polecenie Edytuj grupę.
Teraz przyjrzyjmy się możliwościom współpracy w ramach grupy. Każda utworzona grupa może prowadzić wspólne konwersacje, korzystać z dedykowanego kalendarza, przestrzeni wirtualnej na dysku OneDrive, a także ze wspólnego notesu OneNote. Konwersacje umożliwiają zespołowi jeszcze szybszą i prostszą komunikację, tak aby wszyscy byli na bieżąco. Wiadomości e-mail zebrane są w jednym miejscu, co porządkuje pracę nad projektem i grupuje wiadomości dotyczące konkretnych tematów. Aby rozpocząć nową konwersację, kliknij Nowa konwersacja, wprowadź treść wiadomości, dodaj ewentualny załącznik i kliknij Wyślij. Kalendarz grupy ułatwia planowanie spotkań oraz sprawia, że ważne wydarzenie na pewno nikomu nie umknie. Pliki grupy to wspólna przestrzeń dyskowa, w ramach której cały zespół ma miejsce na swoje pliki i dokumenty, do których wszyscy członkowie grupy mają automatyczny dostęp. Przechowywanie plików w tym miejscu ułatwia jednoczesną pracę kilku osób na tym samym pliku jednocześnie, na przykład za pomocą aplikacji Office Online. Pozwala to szybciej i efektywniej pracować na dokumentach, bez konieczności wysyłania kolejnych wersji mailem i przeszukiwania różnych lokalizacji, aby znaleźć potrzebny plik. Automatycznie przy zakładaniu każdej grupy zostaje utworzony plan w aplikacji Microsoft Planner. Wspólny plan działań umożliwia planowanie i zarządzanie zadaniami w ramach prowadzonego projektu czy grupy roboczej. W usłudze można w intuicyjny sposób dodawać zadania, przypisywać je konkretnym osobom i określać terminy ich realizacji. Aby przejść do planu utworzonej przed chwilą grupy, z menu uruchamiania aplikacji wybierz ikonę Planner, a następnie przejdź do planu o tej samej nazwie co Twoja grupa. Teraz przyszła kolej na dodanie pierwszego zadania w ramach grupy. Aby dodać zadanie, wprowadź nazwę jego, ustaw termin wykonania, a następnie przydziel zadanie wskazanej osobie z zespołu. Po wprowadzeniu tych informacji kliknij Dodaj zadanie. Kolejne zadania dodajemy, klikając ikonę z plusem i wprowadzając informacje w analogiczny sposób. Po dodaniu najbliższych zadań do wykonania możesz je uporządkować w podgrupy. W tym celu wybierz grupowanie według tak zwanych zasobników. Domyślnie nowo utworzone zadania zostały przydzielone do kategorii do wykonania. Dodaj teraz nową kategorię, wybierając polecenie Dodaj nowy zasobnik i podając jego nazwę. Po wydzieleniu obszarów grupowania możesz w łatwy sposób przyporządkować wcześniej utworzone zadania, przeciągając je do odpowiednich kategorii.
Jeżeli do zadania chcesz dodać więcej informacji niż tylko nazwa, termin jego realizacji i przydzielona osoba, kliknij na jego nazwę. Pojawi Ci się okno wskazanego zadania, w którym możesz dodać jego opis, ustawić dodatkowo datę rozpoczęcia, dołączyć pliki, utworzyć listę kontrolną, a także komentować postęp realizacji zadania. Z prawej strony okna masz dostępne również kolorowe etykiety, za pomocą których możesz oznaczyć dane zadanie. Gotowe. Kluczową kwestią dla organizacji pracy w zespole jest aktualizowanie postępu realizowanych zadań. W usłudze Microsoft Planner jest to naprawdę bardzo proste. Wyróżniamy następujące stany zadań: nierozpoczęte, w toku i ukończone. Zadania możesz aktualizować na wiele sposobów. Jeżeli zadanie zostało ukończone, możesz bezpośrednio z poziomu tablicy głównej oznaczyć je jako ukończone, klikając zieloną ikonę przy jego nazwie. Ukończone zadania są automatycznie ukryte na dole listy zadań. Możesz także pogrupować zadania na tablicy według postępu, a następnie przeciągając w prawo zmieniać stan realizacji zadania na w toku lub ukończony. Przejdźmy teraz do możliwości śledzenia postępu realizacji planu. W usłudze Microsoft Planner każdy plan zawiera tablicę i widok wykresy. Widok wykresy ilustruje postęp planu i zawiera szczegóły dotyczące tego, co jest zrobione, co jest w toku, czego nie rozpoczęto i co się opóźnia. Aby sprawdzić, które zadania są spóźnione, wybierz pole postępu spóźnione w lewej dolnej części strony. Po prawej stronie wyświetlona zostanie lista spóźnionych zadań posortowanych według planowanego terminu wykonania. W tym widoku możesz także sprawdzić, czy jakaś osoba nie ma przypisanej większej liczby zadań niż inni. Paski widoku wykresy ilustrują liczbę zadań przypisanych poszczególnym osobom w planie. Są one oznaczone kolorami w zależności od postępu. Aby przypisać pracę komuś innemu, możesz wybrać pasek osoby przeciążonej, przefiltrować jej listę zadań, a następnie wybrać zadanie w celu zmiany przypisanego do niej wcześniej członka zespołu. Twoim centrum dowodzenia w Microsoft Planner jest centrum programu Planner. W tym miejscu widzisz wszystkie plany, nad którymi obecnie pracujesz. Jeżeli pracujesz nad wieloma różnymi planami jednocześnie, pomocne może być oznaczanie niektórych z nich jako ulubionych. Dzięki temu będzie można łatwo je wyświetlić i szybko sprawdzić postęp realizacji zadań.
Kolejną przydatną funkcjonalnością usługi Microsoft Planner jest możliwość podglądu wszystkich zadań przypisanych do Ciebie w ramach wszystkich planów, w tym również tych, które już opuściłeś. W tym celu w lewym bocznym pasku wybierz pozycję Moje zadania. Z poziomu tego widoku możesz również aktualizować postęp prac w analogiczny sposób, jak wcześniej to było omówione. To wszystko w tym filmie. Zachęcam Cię do korzystania z grup w usłudze Office trzysta sześćdziesiąt pięć oraz narzędzia Microsoft Planner do efektywnej pracy i nauki. W razie pytań prosimy o kontakt na adres edukacja małpa microsoft kropka com. Dziękuję za uwagę.